Husarii Apeldoorn. Witam wszystkich widzów kanału YouTube Husarii Apeldoorn. Znajdujemy się na obiekcie A F V Columbia, na którym na co dzień trenuje i gra swoje mecze nasza Husaria Apeldoorn. Na tym to obiekcie w końcu, na ten w końcu obiekt wróciliśmy po półrocznej przerwie. Z utęsknieniem. Dzisiaj odbywa się, chłopaki się spotkali, odbywa się dzisiaj pierwszy trening naszej husarii. Ale ja tu zwracam się w tym momencie z apelem do rodziców, którzy mieliby ochotę swoje pociechy zapisać do Akademii, Akademii Husarii Apeldoorn. Projekt ten zaczynaliśmy już trzy, cztery, trzy, cztery lata temu. Został on obecnie przerwany z racji panującej tutaj sytuacji, jaka jest na świecie, koronawirusa. Ale chcemy do niego wrócić. Chcemy do niego wrócić. Chcemy utworzyć dwie grupy wiekowe, do lat pięciu i do lat ośmiu. I tutaj zgłaszam się z apelem do rodziców chętnych dzieciaczków, polskich dzieci z prowincji Gelderland. Myślę, że tutaj jest e, okolicy masa polskich dzieci, które by chciały dołączyć do, do, do tego projektu, uczestniczyć aktywnie w, w treningach, w zajęciach, a w późniejszym czasie, gdy sytuacja na to pozwoli, w turniejach na terenie krajów Beneluxu, w których do tej pory cały czas Husaria Apeldoorn czynnie, młoda Husaria Apeldoorn czynnie uczestniczyła. Apel jest ten spowodowany tym faktem, że jest osoba, jest trener z dużym doświadczeniem pracy z młodzieżą mimo młodego wieku. Z, w Akademii Lecha Poznań swoje stawiał pierwsze korzenie. Tam pracował z, właśnie z dziećmi w wieku do, do ośmiu lat i dziesięć, do ośmiu do dziesięciu lat, więc y, y, doświadczenie swoje ma. Chciałby to tutaj realizować z nami, chciałby tutaj do nas dołączyć. Więc ja tutaj w tym imieniu, w, w imieniu jego i swoim, całej husarskiej rodziny zapraszam chętnych y, dzieciaczków, a generalnie ich rodziców, o to, by nawiązywali z nami kontakt poprzez social media typu Facebook, Instagram, Twitter czy y, WhatsApp, bo mówię, baza medialna jest szeroka, dostęp jest szeroki y, i zgłaszały chęć dołączenia do tego projektu. Y, I tu, w tym momencie, gdy jeśli będzie takie zainteresowanie, y, mo-, możliwość zainteresowania, będzie zainteresowanie duże i możliwość będzie wtedy przeprowadzenia normalnych zajęć, ruszymy z tym projektem, jak to się mówi, pełną parą, bo nie chcemy nic robić na pół gwizdka, chcemy to zrobić dobrze, tak jak robiliśmy to na początku. Dzieci dorastają, dzieci, które wcześniej prowadziły, u nas tutaj trenowały, już są w większym, w starszym, w starszym wieku, już tej piłeczki, że tak powiem, dziecięcej, ju-, średnio juniorskiej liznęły, więc, więc Liczymy na to, że teraz młodsze pokolenie polskich dzieci do nas dołączy. Chcemy, mówię, otworzyć dwie grupy, dwie grupy do U pięć, do U osiem i z tymi dziećmi pracować. Wszystkich chętnych serdecznie zapraszam do kontaktu z nami poprzez nasze social media, WhatsApp, tam wszystkie numery telefonu, wszystko jest umieszczone. I jeśli będzie naprawdę fajne zainteresowanie, ruszymy z tym projektem na nowo, z większym zapałem, myślę, z jeszcze z większą energią, bo czas pandemii, okres, w którym nie mogliśmy ani pracować, ani się tutaj spotywa, spotykać, integrować, jest zbyt długi i trochę nas to wszystko zmęczyło. Chcemy, chcemy, chcemy iść do przodu, chcemy to po prostu y, ruszyć z kopyta, więc, więc y, tu serdecznie zapraszam. Myślę, że fajna sprawa, fajny projekt, który, mówię, że jest, będzie kontynuowany po raz kolejny, nasze kolejne podejście do tego projektu, więc y, apeluję, zapraszam, kontaktujcie się z nami. Dziękuję bardzo za uwagę. Husaria Apeldoorn. Dziękuję bardzo za uwagę wszystkim widzom naszego kanału YouTube Husaria Apeldoorn. Serdecznie zapraszam do oglądania.